Witajcie, mamy sezon jesienno, późno jesienny, wchodzący powoli w zimowy i pojawiają się różne choroby. I jakiś czas temu zrobiłam ankietę na mojej stronie YouTube'owej i pytałam, jakie tematy Was interesują. I interesowały Was między innymi choroby z punktu widzenia totalnej biologii. I dzisiaj troszeczkę popowiadam właśnie o chorobach, które spotykają nas w sezonie przesilenia takiego jesienno, jesienno-zimowego. I skąd one się biorą i co zrobić, żeby one się nie brały. I ze-, będę mówiła zarówno o chorobach dziecięcych, jak i wspomnę troszeczkę o chorobach u osób dorosłych. Zacznę od dzieci, ponieważ jak we wrześniu jeszcze dzieci się trzymają, natomiast gdzieś październik, listopad zaczyna się plaga, że dzieci przynoszą różne choroby, jakieś zmutowane wirusy z przedszkola, ze szkoły i później zaraża się cała rodzina i jest, jest dramat. Totalna biologia podchodzi do chorób, tak jak już wcześniej nagram taki filmik o, ogólnie o totalnej biologii, wam go podlinkuję w opisie od film, pod filmem, jeżeli w ogóle nie wiecie, co to jest totalna biologia. I pewnie jeszcze, jeszcze będę, będę to jakoś tłumaczyć w jakichś kolejnych filmach. W każdym razie totalna biologia tłumaczy choroby jako pewnego rodzaju konflikt, tak? Nasze ciało, nasze ciało się broni i choroba jest, jest taką funkcją jakby radzenia sobie, sobie z daną sytuacją. Ponieważ nasz mózg kształtował się w dawnych czasach i mamy pewne, nasze, nasze zachowania są, są podobne do, do zachowań zwierząt paradoksalnie. Więc po prostu gdy jest sytuacja zagrożenia, gdy jest sytuacja konfliktu, nasze ciało to pokazuje i stara się nas w jakiś sposób chronić. I teraz tak, jeżeli chodzi o choroby okresu dziecięcego, to totalna biologia większość chorób okresu dziecięcego, czyli tych wszystkich gryp, przeziębień, nawracających katarów i, i tak dalej, tłumaczy to jako konflikt oddzielenia z matką. I odpowiedź jest bardzo, <laughs> paradoksalnie bardzo prosta, tylko nie zawsze wiemy, co z tym wszystkim zrobić. Według totalnej biologii, ale również różnych koncepcji energetyczno-jogicznych i, i, i w ogóle takich bardziej starych metod wychowania, że tak powiem, starożytnych chciałoby się rzec, dziecko gdzieś do szóstego, siódmego roku życia jest w biopolu matki, jest silnie związane z matką. My troszeczkę jesteśmy inaczej ukształtowani niż zwierzęta, bo zwierzęta po urodzeniu, większość z nich jest praktycznie od razu samodzielna. Natomiast dziecko, żeby jakoś w miarę samodzielnie sobie radzić w świecie, potrzebuje dłuższego takiego okresu wychowania bliskości z matką. Też w starych plemionach, w starych kulturach też jakoś tak było, że gdzieś do szóstego, siódmego roku życia dziecko było z matką i później na przykład, jeżeli chodziło o chłopców, to przechodzili pod opiekę ojca i tam uczyli się polować i tak dalej, nie? Wchodzili, wchodzili w jakby inny tryb. Znowu ostatnio znalazłam źródła, które mówią o tym, że dziecko nawet w biopolu matki jest do dziesiątego roku życia, więc ta bliskość matki, ta energia matki jest bardzo ważna w tym początkowym okresie albo nawet dłużej. I kiedyś to tak było, że te dzieci były z mamami. Gdzieś w tej dawnej wiosce wszystkie dzieci sobie tam gdzieś brykały, mamy, nie wiem, tłukły, tłukły ziarna, gotowały obiad, ogarniały, pilnowały ognia, te dzieci się gdzieś tam krzątały i, i ta mama była dostępna, bo ta mama opiekowała się dziećmi. Natomiast cywilizacja troszeczkę nam nagmatwała w tym, w tym naszym biologicznym usposobieniu i pojawiła się instytucja żłobka, instytucja przedszkola. I to też różne dzieci w różny sposób reagują na takie, na tego typu placówki. No ale generalnie jest tak, że brak mamy jest to sytuacja zagrożenia, tak? Bo mama jest tą żywicielką, opiekunką, więc jak ta mama znika, to szczególnie tak naprawdę im młodsze dziecko, tym gorzej, bo takiemu maluchowi, szczególnie jeżeli dziecko idzie do, do żłobka, to takiemu maluchowi trudno jest wytłumaczyć, że mama wróci kiedyś tam. Bo takie dziecko, i to tak naprawdę dzieci jeszcze kilkuletnie są cały czas w teraźniejszości, one są tu i teraz. I jak mama jest, no to jest okej, jak mama znika, no to dzieci jeszcze nie, nie rozumieją, co to jest piętnaście minut, co to jest pięć godzin i tak dalej. Więc dla dzieci to jest bardzo poważna rozłąka. I te choroby są jakby fazą, są też z jednej strony są fazą naprawczą konfliktu, tak, bo jest konflikt rozdzielenia, nie ma tej mamy i potem ta mama wraca, czyli już to, to ciało, które było spięte, może się też rozluźnić i wtedy wychodzi ten stres poprzez, poprzez chorobę. A z drugiej strony powstaje taki mechanizm i tutaj to jest takie też psychologia to tłumaczy jako takie choroby właśnie psychosomatyczne, że w momencie, gdy dziecko choruje, no to nie musi iść do tego przedszkola, czy nie musi iść do tego żłobka i przeważnie zostaje w domu z mamą. I w jakimś poprzednim filmie, gdy mówiłam o chorobach, o dzieciach i tak dalej, mówiłam o przykładzie, który opowiadała mi koleżanka, że spotkała swoją małą sąsiadkę trzyletnią I się jej pytała, czy tam lubisz chodzić do przedszkola. Ona mówi, że nie, nie lubię, wolałabym być w domu z mamą. I mówi, wiesz co, ciocia, jutro będę miała gorączkę i, i nie pójdę do przedszkola. A ta moja koleżanka się zdziwiła i mówi, no przecież się, się zastanowiła, że przecież dziecko wygląda na zdrowe, nic jej nie jest. No i następnego dnia spotkała tą sąsiadkę i się okazało, że sąsiadka nie mogła iść do pracy, została w domu, bo córka zachorowała. Czyli córka <laughs> dokładnie wiedziała, jak działa ten, ten schemat i jakoś jej ciało wywołało tą chorobę. To jest też tak, że w tym okresie dziecięcym te emocje szybciej wyłażą, że tak powiem, bo jako dorosłe osoby bardziej tłumimy pewne rzeczy i jesteśmy jakby w stanie dłużej funkcjonować na wysokich obrotach, ale za to później wychodzi choroba czasami dużo, dużo poważniejsza. Więc tak to jest z tym, z tymi chorobami okresu dziecięcego. Też gdy zaczęłam interesować się totalną biologią, tak sobie kartkowałam taki podręcznik do totalnej biologii. Wpiszę wam, to jest książka pana Gilberta Renaud, pod, napiszę wam <laughs> dokładny tytuł pod, pod filmem. Mianowicie kartkowałam sobie, sobie ten leksykon chorób pod tym kątem, żeby zobaczyć choroby, które ja przechodziłam w, w swoim życiu czy w okresie właśnie dziecięcym, żeby sobie posprawdzać, czy to się zgadza, czy to ma jakieś pokrycie. Wiadomo, że w książce jest to troszeczkę uproszczone i są takie jakby wskazówki, jest pewien taki jakiś ogólny klucz. Natomiast, żeby tam dokładniej zanalizować przyczyny chorób, to potrzebny jest konkretny wywiad z pacjentem, co się działo w okresie przed chorobą i tak dalej. Natomiast to, co na przykład znalazłam, to były problemy z migdałkami. I się okazało, że właśnie problemy z migdałkami to jest też kolejna taka niby dolegliwość okresu przedszkolnego. Natomiast to jest to też pewien objaw konfliktu oddzielenia, ale jest to, to jest bardzo ciekawie było opisane, że jest to konflikt oddzielenia, ale taki, który nie daje dużych symptomów, że niby wszystko jest okej, ale dziecko czuje się oddzielone, mimo że jakby w tej sytuacji nie zauważa się tego oddzielenia. Czyli nie jest to sytuacja taka czytelna. I u mnie problemy z migdałkami zaczęły się, gdy z rodzicami się przeprowadziliśmy, bo gdy byłam mała, to mieszkaliśmy z, w takim dużym mieszkaniu, znaczy dużym, dwupokojowym, ale takim dziewięćdziesięciometrowym w kamienicy z dziadkami i z rodzicami. Z rodzicami spałam w jednym pokoju.
I miałam ich cały czas pod ręką. Natomiast gdy miałam cztery lata, przeprowadziliśmy się do mieszkania w bloku. No i tam miałam swój pokój. No i niby fajnie, bo mam <laughs> swój pokój, ale się okazało, że jednak było to dla mnie duże przeżycie, bo tej mamy nie było ze mną w pokoju już. I widocznie sama sobie tego nie uświadomiałam i nie umiałam tego wyrazić. Rodzice też tego widocznie nie mieli jak zauważyć, bo myśleli, że fajnie, że jest pokój i że w końcu mam swoją przestrzeń na zabawki i, i na wszystko. I zaczęły się problemy z migdałkami. Do tego jeszcze doszło pójście, pójście do przedszkola, więc się, i pojawienie się siostry. <laughs> Więc to oddzielenie było na kilku polach, ale to się sprawdziło. I później rozmawiałam z koleżanką o tych migdałkach i jej syn miał mieć właśnie wycinane migdałki. I się okazało, że zaczęłyśmy rozmawiać, że sytuacja była analogiczna, że oni z kolei mieszkali w małym mieszkaniu, gdzie właśnie wszystko było <laughs> blisko i pod ręką. Natomiast później przeprowadzili się do domu i sypialnia rodziców było na, była na jednym końcu korytarza, natomiast pokój chłopca był gdzieś tam na drugim końcu korytarza, więc była stosunkowo daleko, tak? Czyli gdy się obudził w nocy i tam, powiedzmy w tym bloku, gdy coś tam miał zły sen i, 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 i zapiszczał, to już mama to słyszała, bo była e, tak naprawdę metr obok. E, natomiast w tym domu e, jednak były to większe odległości. I to nie, by, <laughs> nie były kilometrowe odległości, ale dla takiego dziecka e, jest to, jest to problem, tak? E, no. Więc y, okazało się, że gdy my o tym rozmawiałyśmy, to już, y, to już chyba nawet było po operacji tych migdałków, więc już jakby nie było po fakcie, ale zauważyła ta koleżanka też, że jednak było połączenie, że była taka sytuacja, że ten chłopiec był w pewien sposób od nich oddzielony. I tutaj warto po prostu zwrócić uwagę i sobie poszukać, tak, gdy pojawia się choroba u dziecka, zastanowić się, co się działo w ostatnim okresie i jak zaburzony jest ten kontakt, tak, między matką a dzieckiem, czy też między rodzicami, czy głównym opiekunem a dzieckiem. No i wracając do tematu żłobków i przedszkoli, tak? Żyjemy w takich czasach, że wiadomo, różnie to bywa i czasami można sobie zorganizować jakoś czas, żeby dziecko nie było w tym przedszkolu, czy też żłobku, albo można znaleźć jakieś przyjazne przedszkole, albo można znaleźć, jest gdzieś pod ręką babcia, są różne sytuacje. I tutaj nie ma jednego rozwiązania, tak? Bo też i sytuacja życiowa każdego, każdej z was, każdego z was jest inna. I każde dziecko też inaczej reaguje i czegoś innego potrzebuje, bo niektóre dzieci dobrze znoszą przedszkola i też nie wiadomo jakby jaki jest, jest klucz, tak?
Często jest też tak, że po prostu dziecko trafia na fajne przedszkole, że ma swoją tam ulubioną panią i ta pani jest taką ciocią, która się opiekuje i dziecko jest zadowolone i nie ma problemu. Więc warto po prostu zwrócić uwagę na to, co się dzieje z dzieckiem, na to, co się dzieje w tej placówce, którą wybieracie i szukać rozwiązań, które będą gdzieś po środku dobre i dla was, i dla waszego dziecka, tak? Bo wiadomo, że jeżeli musicie wrócić do pracy, nie możecie sobie pozwolić na dłuższy urlop czy na jakąś pracę w innym wymiarze godzin, to trzeba załatwić opiekę do dziecka, tak? I czasami jest opcja jakiejś tam babci pod ręką, że dziecko może zostać dłużej w domu. Czasami jest opcja jakiejś częściowo opiekunki, ale jeżeli takiej opcji nie ma, to warto po prostu zastanowić się, rozejrzeć się za na przykład jakimś bardziej przyjaznym przedszkolem, gdzieś popracować na początku nad tym, czy dziecko ma dobry kontakt z tymi nauczycielkami. Też starać się młodsze dzieci dawać na krótszy okres czasu do przedszkola, na mniej godzin, a nie od razu wrzucać powiedzmy na osiem, jeżeli jest to oczywiście możliwe, tak? I szukać po prostu jakichś, jakichś optymalnych rozwiązań, tak? Szczególnie jeżeli pojawiają się choroby i, i one nawracają. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi, chodzi o dzieci. Jeżeli chodzi o dorosłych, to tak naprawdę, mm, no tak naprawdę jest też podobnie, tak? Choroba jest... Chwileczkę. Jeżeli chodzi o dorosłych, to sytuacja jest, wiadomo, jest i podobna, i, i bardziej skomplikowana. Po pierwsze, też są zaburzone nasze potrzeby, szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym. Kiedyś nagrałam taki filmik o depresji sezonowej i o porach roku, też wam podlinkuję w opisie pod filmem. Chodzi o to, że nasz mózg kształtował się w dawnych czasach, tak jak już wspominałam, i byliśmy bardziej połączeni z naturą, z cyklami natury, z rodziną i tak dalej. I naturalnie przystosowywaliśmy się do zmian pory roku. I latem mieliśmy więcej energii i ta energia była nam potrzebna, żeby czy pracować w polu, czy polować na zwierzynę, żeby przygotowywać się do zimy, tak? I mieliśmy więcej energii, robiliśmy sobie te zapasy. Nie musieliśmy marnować energii na dogrzewanie się, tak? Bo świeciło słoneczko i było fajnie. Z kolei jesień i zima to jest już troszeczkę inny tryb, tak? Nasz metabolizm spowalnia, musimy więcej wydatkować energii na ogrzewanie. Dzień jest krótszy, więc też nasza aktywność była troszeczkę inna. Już te plony były poczynione, zapasy na zimę. I wchodziliśmy w troszeczkę inny rytm, tak? To był już rytm siedzenia przy ogniu, pilnowania tego ogniska domowego, jakiejś pracy w domu, kobiety na przykład darły pierze, czy robiły, tkały jakieś, jakieś ubrania na kolejny sezon. Mężczyźni robili przegląd swoich narzędzi i tam coś sobie dłubali, szykowali jakieś tam narzędzia na pole na kolejny sezon i tak dalej. I to były już prace w domu, rytm był spokojniejszy, więcej było tego odpoczynku, no i żyło się troszeczkę już inaczej, tak? Natomiast w czasach, w których my żyjemy, w ośmiogodzinnym systemie pracy i, i wymaganiach, to generalnie musimy wyrobić, jeżeli pracujecie właśnie w, w systemie ośmiogodzinnym, chociaż nawet jeżeli nie pracujemy w systemie ośmiogodzinnym, no to e, trzeba, <laughs> musisz zapłacić czynsz, musisz zapłacić ratę kredytu, rachunek za prąd i tak dalej. E, czyli generalnie obojętnie, czy pracujesz bardziej freelancersko, czy, czy w systemie ośmiogodzinnym, no to e, mamy do wyrobienia tą normę, tak? E, I w obecnych czasach nikogo nie obchodzi, czy jest wiosna, lato, jesień czy zima, tylko trzeba dawać z siebie sto procent, a nawet dwieście procent. No i to jest w konflikcie z tym, czego potrzebuje nasze ciało, bo nasze ciało potrzebuje więcej spokoju, więcej odpoczynku i takiego spowolnienia. I jeżeli nie damy swojemu organizmowi więcej odpoczynku, więcej ciepła, to się po prostu zbuntuje i zmusi nas do tego, żebyśmy zostali w tym łóżku i odpoczęli, wyspali się, zrelaksowali. Bo latem potrzebujemy mniej snu, zimą potrzebujemy po prostu też więcej nawet godzin snu, tak? Potrzebujemy, um, właśnie, czego potrzebujemy, żeby nie chorować zimą, tak? Potrzebujemy więcej snu, potrzebujemy też innego jedzenia, jedzenia, które rozgrzewa, więc warto, żeby śniadanie było rozgrzewające, żeby to były jakieś ciepłe owsianki, jaglanki, coś w tym rodzaju, żeby pamiętać o ciepłych zupach, bo jeżeli idziecie do pracy rano i gdzieś tam jedziecie cały dzień na, na zimnych kanapkach, przekąskach, jogurcikach i tak dalej, <clears throat> to wasz organizm też jest dodatkowo wychłodzony. I kwestia rozkładu energii. Warto sobie zapewnić więcej czasu na relaks, na odpoczynek w tym sezonie jesienno-zimowym. Problem też polega na tym, że tak naprawdę w tych godzinach, kiedy jest jasno, siedzimy w zamkniętych budynkach. My jako społeczeństwo, tak, dzieci siedzą w przedszkolu, w szkole, rodzice siedzą w pracy, wychodzą z domu, kiedy jest ciemno, wracają, kiedy jest ciemno. I też nie mamy kontaktu ze słońcem, które nas doładowuje. Tak? Dwie rzeczy tak naprawdę nas doładowują tak energetycznie. Jest to z jednej strony słońce, a z drugiej strony był to ogień domowego ogniska, bo ogień też ma specyficzną częstotliwość i, i wprowadza taki spokój i, i nas doładowuje. Więc warto, jeżeli w tygodniu nie macie czasu, to w weekend pozwolić sobie na jakiś spacer, niezależnie od pogody, wziąć, <laughs> wziąć herbatę w termos i, i skoczyć gdzieś w plener do lasu, żeby złapać chociaż to słońce przez chmury.
A w tygodniu też warto, żeby, te, żeby było mniej tego zabiegania mimo wszystko, chociaż nie zawsze się da, ale jak człowiek jakoś sobie inaczej to spróbuje zorganizować, to się, to można <laughs> wykraść czas na relaks, tak? Czyli żeby wieczorem już, nie wiem, nie przysypiać przy telewizorze, e, tylko, czy nie siedzieć przy, przy komputerze do późna, e, tylko wyłączyć tego typu urządzenia, e, zapalić sobie w domu świeczkę, zaparzyć śwież-, ciepłą herbatę, e, posiedzieć przy jakiejś spokojnej muzyce, zrelaksować się, wyciszyć, gdzieś dać sobie tą namiastkę tego siedzenia przy tym, e, przy tym ognisku, tak? I warto też, też zwolnić, jeżeli się da, tak? Gdzieś wejść w taki rytm bardziej spokojniejszy, bo nasze ciało tego potrzebuje i nasz umysł tak samo. Często jest tak, że latem jesteśmy bardziej ekstrawertyczni, <clears throat> zimą bardziej introwertyczni, gdzieś wchodzimy w jakąś tam melancholię, w potrzebę przeanalizowania pewnych rzeczy, w potrzebę spokoju, w potrzebę albo bycia samemu, albo bycia w kontakcie, ale takim bliskim, spokojnym kontakcie z ludźmi, z życzliwymi wam ludźmi, czy tam przebywaniu na łonie rodziny, więc po prostu dajcie sobie ten czas, jeżeli jest taka <laughs> opcja, postarajcie sobie wygospodarować ten czas, żeby ten rytm po pracy był spokojniejszy, tak, żeby um, zamiast, nie wiem, zapisywać się na jakieś zajęcia, czy nie wiem, siłownię na drugim końcu miasta i jeszcze sobie dorzucać kilka um, godzinę na dojazd, godzinę gdzieś, to można sobie zastąpić to, nie wiem, na przykład spokojnymi ćwiczeniami w domu, jeżeli chodzi, chodzi o ruch. Um, czy też zamiast spotykać się gdzieś w jakichś hałaśliwych miejscach, nie wiem, w centrum miasta i się przekrzykiwać, to nie wiem, umówić się kogoś w domu na spokojną herbatę. No takie, takie jakieś moje, moje drobne sugestie. Więc więcej spokoju, lepsze jedzenie, lepszej jakości sen. I kolejna kwestia, czyli programy naszego, programy naszego umysłu. To jest też tak, że my jesteśmy zaprogramowani, zaprogramowani, żeby chorować zimą szczególnie i, i jesienią, tak? Jeżeli oglądacie telewizję, czy też czy kupujecie jakieś gazety, czy nawet korzystacie z internetu, ale głównie telewizja ma coś takiego, że telewizja reklamuje choroby. Co macie przerwę na reklamę, to się dowiadujecie, na co możecie aktualnie zachorować i co warto kupić, żeby nie zachorować.
I już gdzieś podprogowo jesteśmy programowani, że kurczę, jest zimno, zaraz zachoruję. Warto też pamiętać, gdzieś się zmierzyć z tymi takimi schematami chorobowymi z dzieciństwa, tak? Bo tak jak już wspominałam, chorowaliśmy w dzieciństwie głównie przez ten konflikt oddzielenia. Czyli, czyli te choroby pojawiały się po prostu. I druga kwestia też chorób i dziecięcych, i które później też pojawiają się w okresie dorosłym, to są takie zaklęcia rzucane. Zaklęcia, które nieświadomie rzucali nasi rodzice, dziadkowie i tak dalej, i które gdzieś tkwią w naszej podświadomości, czyli historie typu załóż czapkę, bo się przeziębisz, załóż tam coś, bo jak cię przewieje, to będziesz miał, nie wiem, zapalenie płuc czy coś takiego, tak? A prawda jest taka, że choroby są w naszej głowie. Pamiętam kiedyś, jak jeszcze mieszkałam w mieście i prowadziłam taką małą galerię, była już właśnie taka pogoda jak teraz, czyli zimny listopad. I przyszła do mojego sklepiku taka dziewczynka, nie wiem, licealną, liceum czy studentka, w, po prostu w koszulce bez rękawów. I ona tak chodziła i się zapytałam, czy nie jest jej zimno. No mówi, nie, ona jest tak przyzwyczajona, ona tak chodzi. E, więc, <laughs> więc można. E, więc dużo tego naszego... Y, to jest też tak, że jeżeli y, wyjdziemy raz na mróz w zimnej, y, w zim-, bez czapki, tak, to nie, nie musimy od razu zachorować, że to jest wiadomo, że musi, warto zadbać o swoje ciepło i tak dalej, ale mm, od jednego zawiania nie musimy zachorować, tak? To dużo jest w naszej głowie. Czy gdzieś tam w dzieciństwie zostaliśmy zaprogramowani, że jedno zawianie to jest już poważna choroba. I druga kwestia, czy chcemy choroba, chorować. Bo warto też właśnie spojrzeć na stresy, tak jak dzieci mają swoje stresy w żłobku czy przedszkolu, tak samo my mamy swoje stresy na przykład w miejscu pracy. I czasami nie możecie zrezygnować ze swojej pracy, która was gdzieś tam uwiera, albo macie jakąś nieprzyjemną sytuację ze współpracownikami, z szefem i tak dalej. I wtedy bezpiecznym wyjściem, które nie, że wy nie podejmujecie decyzji na przykład o zmianie pracy, nie podejmujecie decyzji o rozwiązaniu konfliktu z koleżanką z pracy czy z szefem i tak dalej, tylko po prostu pojawia się choroba. I pojawia się choroba i nie musicie iść do pracy. I sobie pochorujecie tam tydzień czy dwa i jak wrócicie, to sytuacja się, się uleży i przez jakiś czas jest lepiej. E, więc warto y, Często jest tak, że właśnie jak macie na przykład właśnie obniżony nastrój, to gdzieś zaczyna wam chodzić po, chodzić wam po kościach. I, i często słyszę, że kurczę, no tak coś źle się czuję, pewnie zachoruję. I, i ludzie sobie wywołują te choroby. E, więc warto dbać o taką higienę umysłu. Tak jak mówiłam, e, mówi się o tym właśnie o zdrowym odżywianiu, o którym też będę jeszcze wspominać e, w innym filmie. O zdrowym odżywianiu, o tym, żeby dbać o swoją kondycję fizyczną i tak dalej. Ale cały czas zaniedbana jest ta e, higiena psychiczna, higiena duchowa, tak? Czyli z jednej strony, żeby mieć czas na ten relaks i odpoczynek, a nie ciągle biec do przodu i, i, i realizować różne cele, które niekoniecznie też wam, wam pasują. Ale druga też, kolejna kwestia polega na tym, żeby być samoświadomym, żeby być świadomym tego, że coś nas uwiera, tak, że, że źle się czujemy w danym miejscu, w miejscu pracy i że nie chcemy tu być, tak, bo na przykład kwestia na przykład zatkanego nosa to jest ciekawy konflikt pod tytułem coś mi tu śmierdzi, <laughs> czyli po prostu jest jakaś, jesteśmy w jakiejś sytuacji, która nam po prostu brzydko pachnie, coś, z czego jesteśmy niezadowoleni, że źle czujemy się w towarzystwie jakiejś osoby, czy, czy też jakaś sytuacja jest dla nas niezręczna, czy odrażająca, więc warto po prostu zwracać uwagę, z czym się czujemy dobrze, z czym się nie czujemy dobrze, pracować na bieżąco po prostu ze swoimi, ze swoimi emocjami. I w ten sposób możemy, możemy zapobiec po prostu chorobom. Więc warto po prostu pracować nad sobą, obserwować siebie i swoje emocje i zadbać o tą swoją higienę też duchową, o ten spokój umysłu i dbać o podwyższenie tych swoich wibracji, tak? Czyli um, oczyszczać się z tych złych emocji, pracować z nimi, e, rozładowywać je e, i też wybierać rzeczy, które e, pomogą wam podwyższyć te wibracje, poczuć się lepiej. O tym jeszcze, co, co podwyższa nasze wibracje, pewnie nagram, nagram osobny filmik. Dobrze, filmik robi się już długi, więc, więc będę kończyć. Jeżeli macie konkretne pytania też dotyczące totalnej biologii i chorób, możecie wpisać pod filmikiem na przykład choroby, które Was interesują. To też troszeczkę poszperam i, i mogę nagrać takie Q and A dotyczące totalnej biologii. No. Więc zapraszam do komentowania, do dzielenia się też Waszymi spostrzeżeniami, jak sobie radzicie w tym sezonie, sezonie jesienno-zimowym, jakie macie swoje metody, żeby, żeby się dobrze, dobrze trzymać, czy chorujecie, czy już etap intensywnego chorowania macie, macie za sobą.
Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, możecie subskrybować kanał, możecie polubić ten film, możecie go udostępnić komuś, kto, o kim wiecie, że potrzebuje, potrzebuje takiego materiału teraz. Możecie też wspierać kanał poprzez Patronite lub inne formy wsparcia. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie pod filmem i widzimy się wkrótce.